Marian Ziółkowski, były mistrz K S W, jest zdania, że to raczej Islam Makhachev wyjdzie zwycięsko z pojedynku z Armanem Tsarukyanem. Zdaniem Ziółkowskiego Arman powinien postawić na stójkę, jeśli chce zwyciężyć z Islamem. Ziółkowski w audycji M M A Studio powiedział:
Wydaje mi się, że go nie, nie przejdzie. Ta walka, ta ich pierwsza, tak jak powiedziałeś, że może nie do końca korzystne warunki dla, dla Tsarukyana, on chyba wziął tę walkę na zastępstwo, tak, tak coś mi się...
No, gala była w Moskwie, o ile się nie mylę, więc też wiecie, no musieli takich zawodników wziąć, żeby to się spinało jakby, żeby miało jakąś historię.
Tak. I Tsarukyan wtedy naprawdę dobrze się pokazał i od tamtej pory zrobił bardzo duże, bardzo duże tak, postępy, być może nawet większe niż Makhachev, ale jednak, jednak stawiałbym chyba na Islama.
Postępy.
Ma bardzo mocne zwycięstwa za sobą, z mocniejszymi zawodnikami niż, niż Tsarukyan, tak?
Mówiąc o szansach na wygraną Armana, Marian dodał:
Kluczowe będzie to, czy zawodnik z Armenii będzie, jak to będzie wyglądało w stójce. To jest najważniejsze, bo w tej pierwszej walce, mimo że wiedział, że bije się z mocnym zapaśnikiem, jaki jest Makhachev, to, to tam, wiesz, wchodził w, z nim w kotły zapaśnicze, nawet sam nieraz inicjował te zapasy. I tutaj wydaje mi się, że on musi, jeśli chce to wygrać, musi totalnie zupełnie inaczej taktycznie podejść i przede wszystkim w stójce starać się rozmontować Makhacheva i tam go trafiać. Tym bardziej, że wiemy, w jaki sposób Islam przegrał swoją jedyną walkę w karierze.
Robert Whittaker, były mistrz U F C, jest zdania, że to Islam Makhachev wygra zbliżające się starcie z Armanem Tsarukyanem. Whittaker dostrzega różnicę poziomów między tymi zawodnikami. Whittaker w audycji M M Arcade Podcast powiedział: Zdaję sobie sprawę z tego, jak dobry jest Arman Tsarukyan. Patrząc jednak na ostatnią walkę Islama z Dustinem Poirierem i na ostatnią walkę Armana z Oliveirą, wydaje mi się, że widać między nimi różnicę. Jest różnica umiejętności. Dużo mówi się o tym, jak dobrze Arman poradził sobie w pierwszej walce z Islamem. Ale gdy spojrzy się na rywali, których później pokonał i na rywali Islama, sam nie wiem. Islam jest w świetnym momencie kariery. Trudno wyobrazić mi sobie, że przegra. Jak myślicie, kto wyjdzie zwycięsko z tego starcia? Dajcie znać w komentarzach. Arman Tsarukyan odważnie przyznał, że po potencjalnej wygranej pasa mistrzowskiego kategorii lekkiej na U F C trzysta jedenaście będzie chciał wielkich kasowych walk. Tsarukyan w rozmowie w podcaście Pound for Pound powiedział: Kiedy wygram tytuł, koniec ze sportowymi walkami. Wtedy zaczyna się dla mnie biznes. Będę wybierał rywali, za których U F C zapłaci mi więcej. Zawalczę z kimkolwiek mi wskażą. Teraz chodzi mi o budowanie legendy, chcę być mistrzem, później będziemy robić biznes. Po tej walce będę czempionem, a potem będę myślał tylko i wyłącznie o pieniądzach. Nie muszę być podwójnym mistrzem, bronić tytułu dziesięć razy. Chcę walk o wielką kasę. osiemnastego stycznia podczas gali U F C trzysta jedenaście Umar Nurmagomedov stanie przed szansą wywalczenia pasa wagi koguciej. Jego rywalem będzie Merab Dwaliszwili. Przed zbliżającą się konfrontacją Umar w rozmowie dla U F C powiedział: Ze mną zawsze wchodzi się na głęboką wodę. To będzie długa noc. Nie dam się obalić. Nie dam się kontrolować. Dysponuję dobrymi umiejętnościami strikerskimi i mogę sprawić mu wiele problemów. Gdy wejdziemy do klatki, nie będę o nim myślał jako o zawodniku, który się mnie obawia, ale jako o zawodniku, który chce mnie pobić. Zamierzam go zgnieść. To będzie prawdziwa bitwa.
Michał Oleksiejczuk walczył ostatni raz trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Abu Zabi podczas gali U F C Fight Night Sandhagen versus Nuramgomedov. Michał zmierzył się z niepokonanym Szarą Magomedowem i przegrał z nim na punkty. Była to trzecia walka Michała w minionym roku i trzecia przegrana. Ostatecznie jednak Michał jest zdania, że wzięcie dwóch ostatnich walk w U F C w zastępstwie i danie mocnych pojedynków dużo mu dało w kontaktach z U F C. W rozmowie dla serwisu Fansportu Michał powiedział:
No dużo zyskałem na pewno, zyskałem na pewno w oczach U F C, w oczach Micka Maynarda, bo, bo, bo to widać, ja mam z nim świetny kontakt, bo uratowałem w sumie dwie walki, bo te dwie walki to było brane na dwa tygodnie przed i ja no, zrobiłem dosłownie po dwa sparingi do tych walk. Z tym Szarabuletem to też, też tam do, nie do końca było wiadomo, czy walczę. Miałem na miesiąc przed propozycję, potem nagle walki nie było, bo to też o tym nikt nie wie. Nagle odwołali tą walkę po dwóch tygodniach, znowu czy zawalczę, więc, więc no ja co by się nie działo, no wychodzę z każdym. Kto się interesuje moją drogą w U F C, to widzi, że no, jakich ja miałem zawodników na rozkładzie. No ale wiadomo, no ja chcę z takimi też wygrywać, dlatego no, nie ma u mnie innej drogi. Ja nie jestem jakiś mega rozpoznawalnym zawodnikiem, żebym miał łatwą drogę, tylko muszę tak się przebijać. No i w końcu, w końcu to wyjdzie, no a ja, no co, no zyskałem na pewno i tak jak mówiłem, i w oczach Maynarda, i w oczach fanów, i, i też dostałem nowy kontrakt bardzo dobry, więc, więc no będzie dobrze. Teraz planuję wyjazd do, do bardzo dobrego klubu i no moim celem jest ten top i w końcu, w końcu to osiągnę.
Michał wraca aktualnie do pełnej sprawności po operacji ręki, ale ma już w głowie plan na powrót do klatki.
Robiłem tą operację, robię teraz rehabilitację, także też dużo pracy z tym jest, ale trenuję, pozwala mi to trenować, robić tam większe rzeczy, więc myślę, że kwiecień, maj wrócę.
A jak to jest, jeśli chodzi o tam ten
Justin Gaethje szykuje się do powrotu do klatki U F C. Amerykanin chciałby zawalczyć w marcu i myśli, że jego rywalem będzie Dan Hooker. Nic oficjalnie nie zostało jeszcze podpisane, ale dawałem już znać U F C, że marzec jest datą, o której myślę. ósmego marca jest gala w Las Vegas i chciałbym na niej wystąpić. Myślę, że zastanawiają się teraz nad odpowiednim zestawieniem. Mentalnie i fizycznie szykuję się do walki w tym terminie. Gaethje przedstawił też swoje spojrzenie na nazwisko potencjalnego rywala. Myślę, że to będzie Dan Hooker, ale z U F C nigdy nie wiadomo, może się coś zmienić. osiemnastego stycznia w Inglewood w hali Intuit Dome odbędzie się gala U F C trzysta jedenaście. W jednym z pojedynków tego wydarzenia ma dojdzie do starcia dwóch byłych mistrzów wagi półciężkiej, Jiriego Prochazki z Jamahalem Hillem. Czech liczy na to, że wygrana przybliży go do kolejnej walki o pas. W rozmowie dla serwisu M M A Junkie Prochazka powiedział: Mówiłem o tym wiele razy i myślę o tym naprawdę poważnie. Wierzę, że wprowadziłem tyle ulepszeń do mojego stylu walki, do mojego życia, że mogę stanąć po raz trzeci do boju z Alexem Pereirą. Wierzę, że mogę być mistrzem i idę po to mistrzostwo. Prochazka dodał również: Chcę być sobą. Chcę pokazać światu najlepszą wersję siebie, swojego stylu i patrzenia na sztuki walki. Chcę się tym dzielić. Chcę pokazać, że jestem najlepszy i że mogę ponownie być mistrzem.
Mateusz Gamrot wkrótce wylatuje na kolejny obóz treningowy do American Top Team, gdzie regularnie przygotowuje się do swoich walk. Wciąż nie wiadomo, kiedy i gdzie zobaczymy zawodnika Czerwonego Smoka w oktagonie, ale w najnowszym story na Instagramie Gamrot powiedział:
Na dziś już połowa roboty zrobiona. Od rana jiu-jitsu, po południu siłeczka, a w międzyczasie jeszcze wizyta u Natalii, później wizyta u doktora Kujawiaka. Ciasny, długi dzień, ale w sumie przed wylotem wszystkie są, są takie dni. <laughs> Bo co? Pod koniec tygodnia już wylot do Stanów i podkręcamy tempo. Ale mam jedną, jeden trik dla Was do przekazania. Jak macie takie ciasne dni i dużo się dzieje, to jest jedna rzecz, co mocno ułatwia Wam tą rzecz w międzyczasie. Catering i jedzonko. Nie trzeba tracić czasu, wiecie, na, na przerwy, tylko
Po długiej przerwie spowodowanej operacją barków były mistrz U F C Jan Błachowicz wraca do oktagonu. Polski zawodnik nie tylko opowiedział o trudnej rehabilitacji, ale także jasno określił swoje cele związane z mistrzowskim pasem kategorii półciężkiej. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak ciężko. Miałem już wcześniej kilka operacji, ale ta okazała się najtrudniejsza. Podczas fizjoterapii prawie płakałem, było naprawdę trudno. Moje barki są teraz w świetnym stanie. Może nigdy nie wrócą do formy sprzed pięciu czy sześciu lat, ale zdecydowanie są w lepszej kondycji niż przed zabiegiem. Jeśli Pereira wygra, to dobrze, bo zasługuje na rewanż. Jeśli zwycięży Ankalaev, mamy z nim nierozstrzygnięte sprawy do wyjaśnienia. Jakub Wikłacz wyrusza do U S A, gdzie będzie trenował przez cztery tygodnie. Były mistrz K S W liczy na to, że do końca stycznia będzie już coś wiedział w sprawie ewentualnego podpisania kontraktu z organizacją U F C.
Że dopiero rozmowy będą w, jakby poprowadzone i czekam po prostu gdzieś tam na, na to, że, żeby Asia wróciła i na spokojnie jakby tam, tam poprowadziła rozmowę. Na ten moment nic nie wiem. Tam widziałem, że gdzieś dużo osób, a że już, już jest, już jest. No wiadomo, że to tak nie jest, że ktoś ma kontrakt i już negocjuje, z, czy tam rozmawia z U F C, to tak nie działa. Najpierw trzeba było się, że tak powiem, dogadać, zerwać z kontraktu też, żeby to było fair zrobione i dopiero gdzieś tam poprowadzić rozmowy. I takie rozmowy będą prowadzone dopiero, tak więc na razie jeszcze nic nie wiadomo, <laughs> każdego informuję, a myślę, że do końca stycznia wszystko będzie wiadomo, czyli rzeczywiście podczas tego pobytu w Stanach coś powinienem wiedzieć więcej.
Wikłacz dodał też, że U F C jest jego głównym celem w karierze.
To jest mój cel i do tego będę za wszelką cenę dążyć, a w jaki sposób się to odbędzie i tak dalej, no to ja mówię, nie chcę zapeszać, co nie? Ale wszelkimi, wszelkimi moimi pokładami energii, wszystkiego po kolei będę starał się tam dostać i no na razie nie mogę powiedzieć tak, w jaki sposób i tak dalej, no bo na razie to jest dopiero przede mną. E, jakiś taki
Ogłoszenie walki wieczoru gali X T B K S W sto cztery wzbudziło gorącą dyskusję w środowisku M M A. Piotr Kuberski stanie do pojedynku o tymczasowy pas mistrzowski wagi średniej z Tomaszem Romanowskim. Decyzja o zestawieniu tych zawodników spotkała się z krytyką ze strony wielu fanów, którzy podważają jego zasadność, wskazując na ostatnie porażki Romanowskiego. Sam Kuberski nie widzi jednak w tym żadnego problemu, o czym wspomniał w wywiadzie udzielonym na kanale In The Cage.
Rozmawiałem z Wojsławem, a zostało mi od razu powiedziane, że dostanę walkę o pas z racji tego, że Gorzów, z racji tego, że Szczecin, wszystko się blisko fajnie spina, dwa wielkie miasta obok Gorzowa, um, ale jeszcze w tam szło, że walka Tomka Romanowskiego z Albertem Odzieńkowskim wypada z racji zdrowotności Alberta. Albercie, wszystkiego, wszystkiego dobrego dla ciebie. No i tak naprawdę już nie kombinowali, mieli gotowy produkt, co ja, że sportowo się to bardzo dobrze broni, politycznie dla kibiców może nieco gorzej, no bo tak jak wcześniej ktoś tam właśnie wspomniał, że, że walka dostała, dostał walkę o pas Tomek z racji po dwóch porażkach z rzędu, no ale czasami takie rzeczy się zdarzają, słuchajcie, no o, o, ostatnio walka U F C, gdzie razem oglądaliśmy, mieliśmy sposobność oglądać walkę ósmy Miocic z pierwszym Johnem Jonesem, gdzie takie rzeczy generalnie się nie wydarzają, a zrobili to stricte pewnie, w tele, pewnie dla Miocicia z racji tego, że to była pożegnalna walka, no i to zrobili, tak? I tutaj myślę jest podobna sytuacja, a, tak jak wcześniej wspomniałem, dwa wielkie miasta, dwóch dobrych fighterów, dwóch dobrych strikerów, bijoków, można tak powiedzieć, którzy nie ustępują na krok, a, gdzie dają zawsze bardzo krwawe walki, nokautują swoich zawodników. No to myślę, że to jest kwintesencja M M A. Powiem wam, że jak na to, o tym gadam, to mam teraz ciary i to jest kwintesencja M M A, więc wiecie,
Co sądzicie o zestawieniu Kuberskiego z Romanowskim w walce o tymczasowy pas? Dajcie znać, kto waszym zdaniem wygra. Piszcie w komentarzach. W zeszłym roku Michał Materla przegrał walkę na gali K S W w Gorzowie Wielkopolskim z Piotrem Kuberskim. Po starciu zapowiedział, że chce dalej rywalizować o najwyższe laury. Ostatecznie jednak musiał zająć się najpierw swoim zdrowiem. Wrócił już jednak do pełnej sprawności i dalej trenuje. Teraz natomiast Wojsław Rysiewski, dyrektor sportowy K S W, w rozmowie z Arturem Mazurem dla kanału Klatka po Klatce został zapytany o Materlę i odpowiedział:
Nie, nie.
Czy w ogóle Michał Materla może jeszcze wystąpić w K S W?
Myślę, że, że rozmawiamy z jego menadżerem o walce pożegnalnej, tak.
Przechodzimy do
Jeśli Michał Materla miałby stoczyć swoją ostatnią walkę w K S W, z kim chcielibyście go zobaczyć w klatce? Podzielcie się swoimi propozycjami w komentarzach. Mistrz wagi półśredniej K S W Adrian Bartosiński zaskoczył decyzją o zmianie menedżera, dołączając do agencji First Route Management. Dyrektor sportowy organizacji uspokaja jednak, że zmiana ta nie wpłynie ani na plany dotyczące zawodnika, ani na jego zobowiązania wynikające z obowiązującego kontraktu.
Adrian wybrał ten kierunek, yy, no bo jakby kwestie kontraktowe ma na razie, że tak powiem, ogarnięte. Yy, jesteśmy dogadani na określoną liczbę walk w określonym czasie i nowy menadżer nic tutaj nie zmieni w tej kwestii.
Nie wiem, na ile jakby First Round jest gotowe, żeby Adriana, nie wiem, no tutaj budować wizerunkowo, sponsorsko. To są pewnie rzeczy, które w jego obecnej sytuacji na pewno można wejść na wyższy level, a to jest jednak, no, Łukasz Orzeł na co dzień mieszka w Hiszpanii i nie, nie, nie zna też, znaczy pewnie jakieś pojęcie ma oczywiście o specyfice polskiego rynku, no ale nie jest tu na co dzień. Natomiast y, odbyliśmy też spotkanie i z Adrianem, i z Łukaszem, wiemy, jaka jest ich perspektywa, e, jakie są ich oczekiwania. My też wyraziliśmy nasze i e, wstępnie na, ułożyliśmy sobie jakiś plan, także dla nas jakby nic się nie zmieni.
Jakie są te oczekiwania?
Do całego wywiadu zapraszamy na kanał Klatka po Klatce, link w opisie. Szymon Kołecki po ponad trzyletniej przerwie spowodowanej problemami zdrowotnymi wrócił do startów w zawodowym M M A i w grudniu ubiegłego roku podczas gali Babylon pięćdziesiąt zdominował na dystansie trzech rund mistrza organizacji, Oliego Thompsona, zwyciężając jednogłośną decyzją sędziów. Szymon poinformował na swoim profilu facebookowym, że poznał już szczegóły swojej kolejnej walki. Datę, miejsce, przeciwnika i kategorię już znam. Jak myślicie, w której organizacji i z kim Szymon Kołecki stoczy kolejną walkę? Podzielcie się swoimi typami w komentarzach.